W naszym życiu zdarza się wiele śmiesznych wpadek, o których chcemy zapomnieć. Jak sobie z nimi radzić? Oczywiście z humorem. Nie traktuj niezręcznych sytuacji zbyt poważnie. Lepiej obejrzyjcie z nami 10 śmiesznych sytuacji i pośmiejemy się razem. Ciekawe, ile coli można wypić podczas jednego filmu. A chipsów? Ile paczek potrzeba, aby wystarczyło aż do napisów? Ted, dlaczego nie przestaniesz bujać w obłokach i nie zaczniesz się uczyć? To bujanie się na krześle może się źle skończyć i proszę. Niezłe trafienie. O nie, co ja mam na głowie? Co to za siatka? Co za beznadziejny dzień. Ech, trzeba było się skupić na lekcji, jak Jess. Tak, Ted, mniej myśl o jedzeniu. Ciekawe, nad czym Ted, Wendy i Jess tak ciężko pracują. Czyżby w końcu wzięli się do nauki? Spójrzcie, jak starannie rozwiązują równanie. Świetnie im idzie. Muszę się napić wody. Od razu lepiej. Ted, co chcesz od swojej koleżanki? O nie, woda się wylała, biedna Jess. Teraz jej ubranie jest całe przemoczone. Lepiej, żeby nie musiała wstawać do tablicy. No to do tablicy podejdzie Jess, no dalej. Co? Ja? Ale dlaczego? No dobrze. Tak, Jess, wiesz, jak rozweselić swoich kolegów z klasy. Dawno nie śmiali się tak głośno. Jedynym wyjściem jest ukrycie plamy i wyślizgnięcie się z klasy. Może ci się poszczęści, nikogo nie będzie na korytarzu. Ojej, chyba Emily postanowiła wykąpać Teda. O rany, jak długo ona może tak paplać? To z pewnością bardzo ciekawa historia, ale Emily, czy nie chcesz być przez chwilę cicho? Tak, tak, jesteś niesamowita, ale zaraz utonę w twojej niekończącej się ślinie. Nareszcie skończyła. Dzięki, Emily, za twoją interesującą historię. Teraz będę musiał znowu suszyć swoje rzeczy. Jaką piękną spódnicę założyła dziś Jess. W takim stroju z chęcią odpowie przy tablicy.
O nie, moja spódnica, ale wstyd. Chociaż? Tak, jeśli masz w pobliżu prawdziwe przyjaciółki, to nawet stanie na środku klasy w szortach ci nie straszne. To dopiero grupa wsparcia. Ojej, Ted, dla kogo jest ten piękny bukiet? Na kogo czekasz? O mój Boże, czy Ted patrzy na mnie? O matko, najważniejsze to nie wpadać w panikę. Czy on do mnie macha? Dobra, nikogo nie ma w pobliżu. To znaczy, że do mnie. Boże, on jest taki słodki. Nie mogę oderwać od niego wzroku. Cześć. Molly, wyglądasz dziś świetnie. Witaj, maleńka. Tak, Emily, te kwiaty nie są dla ciebie. Wyszło niezręcznie. Kobieca przyjaźń jest naprawdę fajna. Uściski i trochę bólu, jeśli przytulenie trwa zbyt długo. Głupie kolczyki. Dlaczego w ogóle je dzisiaj założyłam? Ojej, to boli. Jak się z tego wyplączemy? To okropne. Ted? Co one by bez ciebie zrobiły? Po raz kolejny Ted was uratował. To było dosyć niezręczne, prawda, dziewczyny? Następnym razem uzgodnijcie, jakie kolczyki zakładacie. Emily znowu się gdzieś wybiera. Kilka machnięć tuszem do rzęs i perfekcyjny makijaż gotowy. Ojej, ktoś tu zaraz kichnie. O nie! Tusz do rzęs odbił się pod okiem. Cała moja praca poszła na marne. Tym razem Emily nie ma zamiaru popełnić tego samego błędu. Tym razem zamierza przytrzymać powiekę palcami.
Świetnie, Emily. Teraz nie będziesz wyglądać jak panda. Super, gotowe. O nie, znowu to samo. Nie martw się, Emily. Następnym razem na pewno ci się uda. Każdy ma przyjaciela, który cały czas je słodycze. Wendy, pospiesz się i dokończ te ciasteczka, bo Jess zaraz tu będzie i będziesz musiała się z nią podzielić. Dobra robota. Jesteś jak chomik. Hej, Wendy, nie uwierzysz, co się stało. Czekaj, co się dzieje? Dusisz się? O nie, Wendy, dlaczego wepchałaś do buzi tyle ciastek naraz? Ale wtopa przed koleżanką. 20 razy 4, odjąć 10, podzielić przez 2, odjąć 30. O, znam odpowiedź. Jestem gotowa, jestem gotowa do odpowiedzi. Dobrze, Emily, podejdź do tablicy. Ups, ktoś tu chyba zapomniał użyć rano dezodorantu. Źle to wygląda. Co się z nią dzieje? Emily, czekaj, poszło ci oczko w rajstopach. Co? To też? O mój Boże, co za głupia sytuacja. Dlaczego mam dzisiaj takiego pecha? Nie wiem, po co w ogóle się zgłaszałam do odpowiedzi. Koledzy z klasy raczej nie rozumieją Emily. Dziś jest dzień, w którym nieszczęścia chodzą za nią parami. Okej, teraz jakoś wrócę. Pa wszystkim, już lecę! Myślisz, że to takie proste, Jess? Najpierw spróbuj znaleźć swoją kurtkę. Gdzie ona jest? Nie mogę bez niej pójść. Może ktoś ją przewiesił? O, tu jest jej rękaw. Muszę po prostu jakoś dostać się do reszty.
Twoja kurtka się nieźle schowała. Trzeba ją jakoś wyciągnąć spod tej góry ciuchów. Tylko uważaj, Jess, nie ciągnij za rękaw, bo skończysz z wieszakiem na głowie. Ostrzegałam. Masz bardzo stylowy kocyk, Jess. Nie jest ci tam za gorąco? Ale twoja kurtka jest już całkiem blisko. Podobał ci się nasz wybór śmiesznych sytuacji? Jak najszybciej zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzach, jakie śmieszne wpadki tobie się przytrafiły.